Cześć, ta kolorowa sałatka z grillowanym kurczakiem to wiosenno-letni hit. Idealna na imprezy, rodzinne spotkania i oczywiście grille. Soczysty kurczak, świeże warzywa i pyszny sos. Zacznij od piersi z kurczaka. Jeśli są nierównej grubości, delikatnie je rozbij na około 1,5-2 cm, ale nie za cienko. Dzięki temu upieką się równomiernie i nie wyschną. Polecam użyć tłuczek albo wałek. Polecam też rozbijać mięso przez gruby woreczek strunowy. Jest trwalszy niż folia i chroni mięso przed rozrywaniem. Najpierw zrobimy prostą, ale pełną smaku marynatę. Trzymam już obrany czosnek. Możesz wykorzystać swoją marynatę albo moją. Wymieszaj olej lub oliwę, starty czosnek, oregano lub inne zioła, sok z cytryny, sól, pieprz i opcjonalnie odrobinę miodu lub cukru dla balansu. Obtocz w niej piersi z kurczaka, przełóż do lodówki na około 30 minut lub dłużej. Porządnie rozgrzej grill. Zetrzyj nadmiar marynaty z kurczaka, ma zostać tylko cienka warstwa. Grilluj piersi przez 4-6 minut z każdej strony, ale bez ciągłego przewracania. Po zdjęciu odstaw mięso na 3 do 5 minut pod przykryciem, by zachowało soczystość. Wyłóż kawałki sałaty lodowej lub innej ulubionej, odsączoną kukurydzę z puszki, pokrojoną w cienkie piórka czerwoną cebulkę, przekrojone na pół pomidorki koktajlowe i pokrojonego ogórka. Pokrój ugrillowane piersi w grubsze paski lub kostkę i wyłóż na warzywa. Polej wszystko przygotowanym sosem i delikatnie i dokładnie wszystko przemieszaj. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!